Kochani, zaczynamy zatem i otwieramy oficjalnie trzecią edycję Biologicznego Last Minute. Biologiczne Last Minute to jest idea, która powstała u nas na wydziale. Po raz trzeci realizujemy już ten projekt. Wychodzimy tutaj naprzeciw potrzebom maturzystów, ale także z nadzieją, że będą to nasi przyszli studenci, studenci UMCS-u.
I jeszcze kwiaty roślin wargowych.
Nasze wydarzenie jest dwuetapowe. W pierwszym etapie spotykamy się na dwudniowych wykładach. To są trzy wykłady prowadzone przez najlepszych specjalistów naszego wydziału, osoby, które od lat współpracują ze szkołami i mają doświadczenie. Dużą grupę stanowią również egzaminatorzy Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej w Krakowie, ponieważ drugi etap jest to pisanie próbnej matury. Wybraliśmy 6 wykładów, 6 najważniejszych działów biologii. Jest to botanika, zoologia, genetyka, dwie fizjologie, czyli fizjologia roślin i fizjologia zwierząt, a także metabolizm i biologia komórki. To są najważniejsze, ale też najtrudniejsze działy, z którymi uczniowie później mierzą się na maturze. W tej chwili jakby uwolniliśmy wydarzenie dużo szerzej. Pojawia się informacja na stronie internetowej naszego wydziału, ale także naszego uniwersytetu i tak naprawdę w ciągu kilku godzin 100 miejsc, bo tyle miejsc mamy, rozchodzi się jak ciepłe bułeczki, także naprawdę cieszy się dużym powodzeniem.
I teraz przejdziemy do kwiatów i kwiatostanów.
Jako takie najszybsze powtórki, bo już niewiele czasu zostało do matury, no to jest całkiem okej, ta wiedza się utrwaliła.
Będę informowała o kolejnych szczegółach, jak będzie to wyglądało. Oczywiście będziemy pisać w takich samych warunkach, w jakich pisze się.